Dobry wieczór Państwu. Dziennik Jana Józefa Lipskiego to legenda, podobnie jak on sam. Po jednym z aresztowań Lipskiego szesnastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku zarekwirowano mu te fragmenty, które miał przy sobie podczas aresztowania. Po zwolnieniu z aresztu Lipski, obawiając się wykorzystania tych zapisków przez S B, zdecydował się je zniszczyć. Nie zniszczył jednak wszystkiego. W archiwum domowym zachowały się niekompletne zapisy od siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku do dwudziestego listopada roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Dotychczas drukowano tylko te fragmenty zarekwirowane przez S B w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Tym razem Instytut Dokumentacji i Studiów nad Literaturą Polską, Oddział Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza i Biblioteka Więzi udostępniają fragmenty z okresu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, przedstawione w dwóch zwartych partiach, opatrzone biogramami, indeksem nazwisk oraz rozbudowanymi przypisami, które rekonstruują tło wydarzeń wraz ze wstępem Andrzeja Friszke. Te przypisy wydawały mi się konieczne, to znaczy ja je pisałem trochę dla siebie, ponieważ kiedy czytałem ten surowy tekst, bardzo wiele nie rozumiałem. I w miejscach, których nie rozumiem nadal, ja dawałem przypis z informacją, że nie udało się odnaleźć informacji albo nie udało się czegoś zweryfikować. I będę bardzo wdzięczny za informacje na ten temat, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś posiada. Tak, żeby nie chować pod dywan swojej niewiedzy, tylko raczej, raczej się czegoś dowiedzieć. Przypisy są niezbędne też z tego powodu, że e, trzeba podawać e, kontekst tych wydarzeń, ponieważ z dzisiejszej perspektywy wydają się niezrozumiałe. Jeżeli Jan Józef Lipski podaje, podaje plotki, czy podaje jakieś informacje, to starałem się je potwierdzić. Tutaj chociażby <clears throat> była taka informacja, była plotka. Rano na terenie Warszawy znajdowała się dość silna jednostka radziecka, która przybyła poprzedniego dnia. Twierdzili oni, że zabłądzili. Zostali bez incydentu wyprowadzeni z Warszawy. Afera ta wygląda na prowokacyjną. Starali się jakby włazić ludności w oczy, stąd w wielu punktach miasta widziano samochody z żołnierzami, a nawet patrole. No ja podobny zapis y, odnalazłem we wspomnieniach pułkownika Tadeusza Cynkina i takie cytaty podaję. Czy tak samo, jeżeli Jan Józef Lipski opisuje wiece na Politechnice, to starałem się mm, podać inne, a, inne opisy tych samych sytuacji, żeby czytelnik miał perspektywę różnych, różnych spojrzeń. No tak samo tutaj są podawane przez Jana Józefa Lipskiego anegdoty, które niejednokrotnie dzisiaj są nieczytelne. Starałem się wtedy, kiedy to było możliwe, uczytelnić te anegdoty. Chociażby w grudniu, kiedy była olimpiada w Melbourne, Jan Józef Lipski zanotował, dlaczego Kuc zdobył w Melbourne złoty medal, bo, go, bo gonił go Kowacz.
Dzisiaj, dzisiaj jest to niezrozumiałe. No jeżeli ktoś nie pamięta, kim był Kuc, kim był Kowacz, no Kowacz jakiś Węgier, Kuc Polak, Ukrainiec. No ale z lektury gazet okazuje się, że to był Ukrainiec, który zdobył złoty medal, Kowacz był Węgrem, no a jeszcze w, w kontekście trzeba umieścić interwencję radziecką na Węgrzech. Wtedy ten dowcip dopiero staje się zrozumiały, prawda? Jeszcze krótko o sposobie pracy. Jan Józef Lipski notował swój dziennik na kartach małego formatu, podobnych troszkę do takich fiszek katalogowych. Często miał je przy sobie, notował regularnie, czasem łączył dziennik z korespondencją. Na przykład na jednej z konferencji naukowych zapisy z danego dnia wysyłał jako list do żony. Dziennik odczytała z rękopisu pani Maria Lipska, spisał zaś syn Jan Tomasz Lipski i wnuk Piotr Onyszkiewicz. Miejsca budzące wątpliwości zostały ponownie przejrzane. No i w tym dzienniku znajdują się opuszczenia. Te opuszczenia są zawsze sygnalizowane wielokropkiem w nawiasie kwadratowym. Są to fragmenty, które zawierają podejrzenia, które nie mogły być zweryfikowane, chociażby o współpracę z U B, no czy fragmenty o bardziej intymnym charakterze. To w dzienniku dosyć, dosyć powszechny zabieg. Jan Józef Lipski to człowiek wielkiego formatu. Nie sposób zamknąć go w formułach, nawet tak pojemnych jak jeden z symboli polskiej opozycji. Chociaż był jej, jak to określił Jan Olszewski, wielkim jałmużnikiem, koordynując akcję pomocy represjonowanym od lat sześćdziesiątych. Od czasów akcji tworzenia alternatywy w wyborach pięćdziesiątego siódmego roku, która jest opisana szczegółowo tutaj w dzienniku, po raz pierwszy, przez działalność w klubie Krzywego Koła i współtworzenie listu trzydziestu czterech po czasy KOR-u i Solidarność, Jan Józef Lipski starał się łączyć, a nie dzielić. Mam nadzieję, że tak będzie nadal. Ale pamiętajmy o tym, że jednocześnie był wybitnym literaturoznawcą. No właśnie Jan Józef Lipski był wybitnym literaturoznawcą, zarówno znawcą Kasprowicza i ekspresjonizmu, jak i literatury współczesnej. Był edytorem, bibliografem, twórcą indeksów, był redaktorem w P I W-ie. Warto pamiętać, że jego projekty w P I W-ie ówczesne z lat pięćdziesiątych są realizowane w P I W-ie do dzisiaj. Ta wielowymiarowość Lipskiego, który realizował się równocześnie na wielu polach działania, pokazuje sam dziennik, który w swojej największej partii pokazuje tło października pięćdziesiątego szóstego roku. Jan Józef Lipski był wówczas współpracownikiem Po prostu, ale jednocześnie był jednym z liderów klubu Krzywego Koła. Więcej powie o tym na pewno pan profesor. Ale warto pamiętać, że w tym samym czasie prowadził do wydania w P R L-u wielu autorów niedrukowanych w czasach stalinowskich, choćby Gombrowicza czy Witkacego. Ta aktywność Jana Józefa Lipskiego była zdumiewająca. Tutaj jest tego dowód. Władze P R L starały się tę aktywność uniemożliwić. Aresztowania, podsłuchy, anonimy, szykany. Utrudniano mu działalność naukową. Charakterystyczne było choćby zarekwirowanie przez S B jako dowodu przeciwko Lipskiemu egzemplarza Ferdydurke w języku francuskim.
Przypominanie spuścizny Jana Józefa Lipskiego to projekt zainicjowany osobiście przez Piotra Kłoczowskiego, kuratora Instytutu Dokumentacji i Studiów nad Literaturą Polską, oddziału Muzeum Literatury. W ramach tego projektu razem z Dorotą Szczerbą opisaliśmy archiwum domowe Jana Józefa Lipskiego, co ukazało się jako osobna książka. Szkice krytyczno-literackie i dziennik wydane zaś zostały razem z Biblioteką Więzi dzięki wielkiemu zaangażowaniu Pawła Kądzieli. Na koniec chcę bardzo podziękować wszystkim, którzy wspierają nasze projekty związane z Janem Józefem Lipskim. A przede wszystkim dziękuję pani Marii Lipskiej za życzliwość i stałą, bezcenną pomoc. Dziękuję też, dziękuję też szczególnie Alinie Brodzkiej, Andrzejowi Friszke, Michałowi Głowińskiemu, Romanowi Lotowi. Warto dziś przypominać Jana Józefa Lipskiego, zarówno jego samego, jak i teksty, które zostawił. Bardzo dziękuję.